Jeszcze tylko ściszyć muzykę i mogę ci powiedzieć, że to będzie wspaniały dzień i dzisiaj jest naprawdę wyjątkowo pod tym względem, ponieważ o godzinie piątej pięćdziesiąt pięć czasu polskiego będę w samolocie z Okinawy na Tajwan. Tak się złożyło. W związku z czym postanowiłem nagrać ten odcinek o piątej pięćdziesiąt pięć czasu japońskiego tutaj na Okinawie, więc uwaga, teraz dokładnie jest godzina piąta pięćdziesiąt pięć i ten widok za oknem to właśnie pokazuje teraz, jak wstaje dzień na Okinawie o piątej pięćdziesiąt pięć. <laughs> Słońce wstało dzisiaj, coś koło, wstaje około godziny szóstej, więc zrobiło się już trochę jasno, świta. Zatem, moi drodzy, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Oświetlenie mam jeszcze takie niespecjalne, no doświetlam się troszeczkę światłem sztucznym, bo to światło by nie wystarczyło, <laughs> żeby, żeby było mnie widać. Może nie musi mnie być widać, ważne, żeby było mnie słychać tak naprawdę. Dzień dobry jeszcze raz. Mamy dzisiaj kolejny dzień. Na Okinawie wstaję o siedem godzin wcześniej. Ten dzień to poniedziałek, dwunasty dzień sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. To już dziesięć dni, odkąd opuściłem Polskę i jestem gdzieś tutaj dziewięć tysięcy kilometrów oddalony od mojego kraju. I to będzie trzeci kraj, który będę odwiedzał. To będzie czterdziesty siódmy kraj, e, który odwiedzę w moim życiu w ogóle. To będzie Tajwan. Wcześniej Korea, W Japonii już kiedyś byłem w dwa tysiące szesnastym roku, więc nie doliczam tego, ale Okinawa jest takim miejscem, który warto zobaczyć. Zrobiłem sobie na Okinawie, przywiozę sobie Japonki z Japonii. <laughs> Ale świetny pomysł. Dzięki, dzięki Tomkowi Wabnicowi to mam właśnie. On mi pokazał to miejsce, gdzie można te Japonki zrobić. A zatem mam prawdziwe Japonki przywiezione z Japonii. Mam nadzieję, że się zmieszczą. Mam nadzieję, że się zmieszczą te Japonki w moim plecaku. dwieście dwudziesty piąty dzień roku, trzydziesty trzeci tydzień roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Zaczynamy. Przynajmniej słońce jest zawsze za darmo, powiedział Japończyk Haruki Murakami. Przynajmniej słońce jest zawsze za darmo. Myślę, że dużo więcej rzeczy jest za darmo, ale dobrze. Kochani, następna informacja ważna, mianowicie, że do końca roku zostało nam jeszcze sto czterdzieści jeden dni. Dzień potrwa czternaście godzin i pięćdziesiąt trzy minuty, a do końca astronomicznego lata mamy jeszcze czterdzieści dni. Rafał Wójcikiewicz prawidłowo wytypował liczbę osób, które się zalogowały na naszej stronie, odpowiadając tysiąc czterdzieści cztery, a Rafał jest z nami od dwudziestego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Hmm. Jeszcze do rozpoczęcia siłowni umysłu, bo patrzę teraz, jaka jest długość tego nagrania, bo tak jak powiedziałem, dzisiejszy klub będzie z nagrania. Ale nagrałem go o piątej pięćdziesiąt pięć, tutaj czasu na Okinawie. Całkowicie się już przestawiłem teraz na, na ten czas i jeszcze sympatycznie mam chwilę, mogę powiedzieć jeszcze, że tutaj jest niesamowicie w hotelach, bo dostaje się zawsze wszystko jednorazowe, na przykład szczoteczkę do zębów, szczotkę do włosów, maszynkę do golenia, której ja nie używam, ale za każdym razem to wszystko w hotelu jest. Też ciekawie, co? Ale dobra, włączmy sobie już intro. Rzucam ci wyzwanie. Bądź ze mną dziewięćdziesiąt jeden dni z rzędu, codziennie, a zobaczysz, co się stanie.
Today is gonna be a little something more. I've got a plan in mind, a special thing in store. The light bulb inside my head says, get out and play. 'Cause you never feel this way. It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. My lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told.
It's my lucky day. It's my lucky day.
To jak? Napijesz się ze mną herbaty? Słońce jest zawsze za darmo. I to można zobaczyć teraz, to darmowe słońce, które nieśmiało gdzieś tam jeszcze na wschodzie za chmurami jest. Nie widać akurat tutaj części wschodniej z mojego balkonu, ale tak sobie wyobrażam, że gdzieś tam się już to słońce pojawia. <laughs> Napijesz się ze mną wody? To tak o poranku. Pamiętaj, żeby zawsze po przebudzeniu wypić przynajmniej pół litra wody, żeby najlepiej ciepłej, żeby ożywić, nawodnić organizm, bo to tak naprawdę świetnie wpływa na nasze samopoczucie. Dobra, dzwonka nie ma, bo nie wożę ze sobą żadnego dzwoneczka. W ogóle to okazuje się, pewnie Markus się trochę zmartwi, ale tu nie widziałem tu magnesów żadnych. Chciałem, yy, przy, kupiłem magnes mojej mamie w Korei, ale tutaj nie widzę nigdzie magnesów, <laughs> żeby przywieźć mamie. Może, może uda mi się dzisiaj na lotnisku. O godzinie ósmej podjeżdża autobus, tutaj dokładnie pod mój hotel, hotel, autobus, który jedzie bezpośrednio na lotnisko. Będę dwie godziny jechał um, na lotnisko na Okinawie w Naha i stamtąd już o godzinie później trzynastej, czyli dokładnie o szóstej <laughs> polskiego czasu, kiedy będziesz teraz, kiedy teraz oglądasz ten klub, to ja będę gdzieś tam wsiadał do samolotu i ruszał w kierunku Tajwanu. To jest krótka podróż, nieco ponad godzinę, niedaleko stąd i już jestem umówiony tam z bardzo ciekawą osobą i też jutro prawdopodobnie, jutro będę transmitował z bardzo ciekawego miejsca. Ale ważna informacja jeszcze. Paweł Soczomski, Elżbieta Staszel z Chicago i Radek Będkowski mają dzisiaj urodziny i uwaga, dla nich, dla nich i dla wszystkich tych, którzy mają urodziny, najszczersze Happy birthday to you. Tomek Wabnic powiedział, że całkiem dobrze mi to wychodzi, że nie fałszuję, bo słuchał mnie wielokrotnie, więc jestem szalenie podbudowany. Może jakbym trochę poćwiczył, to, to może Caruso ze mnie następny już nie będzie, ale kto wie, kto wie, może warto by było nad tym jeszcze popracować. Tylko kiedy? Kiedy chciałoby się tak naprawdę wszystkiego w tym życiu jeszcze popróbować. Nie mam komentarzy, ponieważ nie ma zapowiedzi takiej klasycznej, więc poprosiłem, poprosiłem klubowiczów o feedback.
I napisała do mnie pięknie Katarzyna Gulewska. Przypominam, można do mnie pisać na maila kontakt małpa klub pięć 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 kropka p l i piszcie do mnie, bo to dla mnie jest po prostu, jest to tro-, dla mnie szalenie ważne, że jeżeli ktoś mi coś takiego pisze, to ja wiem, że to, co robię, ma sens. I napisała do mnie Kasia Gulewska. Drogi Fryderyku, prosiłeś dziś na klubie o informację zwrotną odnośnie tego, co robisz. Od jakiegoś czasu zaczynam z tobą każdy dzień, nawet jak budzik dzwoni za wcześnie i nie chce mi się wstawać z łóżka, to myśl, to będzie wspaniały dzień, mnie do tego popycha. Brzmi ona w mojej głowie twoim głosem. Rób dalej, co robisz, spełniaj się, realizuj marzenia i inspiruj, bo niejedno życie już zmieniłeś i wiele kolejnych zmienisz. Dzięki klubowi odkrywam też nowe inspiracje i ścieżki rozwoju osobistego. Na przykład zaczęłam korzystać z kanału YouTube Basi, na którą pewnie bez klubu bym nie trafiła. Opowiedziałam już o klubie rodzinie i znajomym, bo jest dla mnie naturalnym, że dobrem trzeba się dzielić, a to dobro w dodatku nic nie kosztuje. Wnosi za to ogromną radość do życia. Celebruj dalej życie, Fryderyku. A jak chcesz przebiec półmaraton w Japonkach, to to zrób, tylko najpierw je rozchodź. A jak nie chcesz być aż takim kaskaderem, to przebiegnij w odpowiednim obuwiu, ale to zrób. Wspaniałości. Serdecznie pozdrawiam. Katarzyna Gulewska. Otrzymałem jeszcze inne maile, które też będę w kolejnych dniach cytował. Chciałem bardzo serdecznie pozdrowić Natalię, Krzysztofa, Kamila i Emilkę Harewskich, którzy, którzy napisali do mnie maila i jeszcze też, no bardzo się cieszę i gdzieś będę do tego na pewno, na pewno będę do tego wracał. Bardzo się cieszę, że mogę utrzymywać kontakt z klubowiczami. Dlatego jeszcze raz przypominam, kontakt małpa klub pięć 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 kropka p l. Po prostu, jeżeli uważasz, że klub zmienił coś w twoim życiu, bez względu na to, jak długo w nim jesteś, to po prostu napisz do mnie. Bo to, wiesz, każdy potrzebuje feedbacku, każdy potrzebuje informacji na temat tego, co robi. Bo tak jest, że jeżeli się nie otrzymuje informacji zwrotnej, to człowiekowi się wydaje, że nie robi tego wystarczająco dobrze. Więc cieszę się, jeżeli takie informacje mogę po prostu utrzymy-, otrzymywać.
Ankiety też dzisiaj nie będzie, no bo nie ma jak, bo będę w samolocie i to tylko w transmisji na żywo, ale za to jutro mam nadzieję, ciekaw jestem, czy ktoś się domyśli, z którego miejsca ja mogę jutro transmitować o godzinie piątej pięćdziesiąt pięć czasu polskiego, a tam chyba się zmieni godzina. O ile pamiętam, to chyba nie będzie sześć godzin różnicy, siedem godzin różnicy, a sześć. Na Tajwanie jest trochę inna godzina teraz niż tutaj w Japonii na Okinawie. Niesamowita jest taka wyprawa, kiedy spotyka się ludzi, nawet tak jak wczoraj spotkałem, już kilka dni temu spotkałem już Tomka Wabnica, z którym wczoraj miałem piękną rozmowę. W ogóle to Tomek miał zagrać na żywo, ale niestety sprzęt nie dał rady unieść ciężaru jakości jego altówki i zaczął się po prostu zatykać. Muszę nad tym popracować na przyszłość, żeby jednak tego rodzaju wydarzenie mogło mieć miejsce. Ale to być może jeszcze wszystko przede mną. Muzyka się skończyła, a to oznacza, że wypadałoby przejść do konkretów. Autorem dzisiejszego klubu, ponieważ zaczynamy tydzień z nawykiem bądź zdyscyplinowany i wytrwały. Scenariusz do dzisiejszego klubu napisał Damian Milczanowski. A klub dzisiejszy zatytułowany jest Dlaczego dyscyplina jest tak ważna? No dlaczego? Samodyscyplina jest jedną z naszych pięciu wartości klubowych. Mało kto zdaje sobie sprawę z tego, jak bardzo wiele od niej zależy. Wkraczając na ścieżkę rozwoju osobistego, mamy do wyboru różne narzędzia, nawyki, które dumnie oznajmiają nam, jaki pozytywny wpływ będą miały na nasze życie, jeżeli będziemy je sumiennie wdrażać bez przerwy przez kilka dni, tygodni czy nawet miesięcy. No i właśnie tutaj dyscyplina znajduje swoje miejsce. Bo możesz dysponować najskuteczniejszymi narzędziami rozwojowymi tego świata, ale bez sumienności i powtarzalności jedyne, co się zmieni, to data w kalendarzu. Dziękuję Ci, Damian, za to, że wziąłeś udział w tym wyzwaniu moim, żeby napisać scenariusz klubu. I faktycznie bardzo często ludzie mówią, to już jest mój komentarz do tego, że żeby coś osiągnąć, wymagać to będzie czasu.
Ale chcę ci powiedzieć, że jeżeli nic nie będziesz w tym kierunku robić, to czas i tak upłynie. Czyli to, co napisał Damian. Możesz dysponować najbardziej skutecznymi narzędziami rozwojowymi tego świata, ale bez sumienności, powtarzalności, bez samodyscypliny i wytrwałości. Jedyne, co się zmieni, to data w kalendarzu. Od dziecka marzyłem o podróżach, o takich wyprawach, którą spełniam właśnie teraz, że mogę wsiąść do samolotu byle jakiego. Mogę zdecydować nawet krótko przed wylotem, bo lecę na Tajwan dzisiaj, ale nie mam jeszcze następnego biletu. I równie dobrze mogę zdecydować, że nie polecę na Bali. Chociaż już się do tego zobowiązałem, ale termin wylotu jeszcze jest ciągle otwarty. Może polecę siedemnastego, a może osiemnastego. A czy z Bali polecę do Tajlandii, czy może do Singapuru? Rozgadałem się tak trochę, ale ja pracowałem na to trzydzieści lat. I było warto. Ponad trzydzieści lat procesu rozwoju osobistego. Historia na dzisiaj. Pod rozłożystym drzewem na skraju górskiej polany siedział mędrzec ze swoim młodym uczniem. W ciszy obserwowali świat dookoła, gdy nagle ich uwagę przykuł mały ptak, który próbował wznieść się w powietrze. Pisklę drżało na krawędzi gniazda, trzepocząc niepewnie skrzydłami. Mędrzec, widząc skupienie ucznia, uśmiechnął się delikatnie. Zobacz, jak ten ptak uczy się latać, powiedział spokojnie. Za każdym razem, gdy podskakuje, jego skrzydła stają się silniejsze. Choć upada, nie poddaje się i próbuje znów, ucząc się kontrolować ruchy swojego ciała. Uczeń przyglądał się ptakowi, który raz za razem opadał z, pow- z powrotem na gałąź. Czy to nie jest zbyt trudne dla niego? Zapytał. Mędrzec odpowiedział. Dyscyplina to nieustanne działanie pomimo upadku. Ptak wie, że aby latać, musi trenować swoje skrzydła każdego dnia. Podobnie jest z nami. Każdego dnia musimy pracować nad sobą, krok po kroku, by osiągać nasze cele. Upadki są częścią drogi, ale to dyscyplina sprawia, że w końcu wzniesiemy się wysoko.
W tym momencie ptak po wielu próbach uniósł się w powietrze. Choć na początku lot był chwiejny, szybko nabrał pewności siebie i poleciał w kierunku słońca. Uczeń spojrzał na mędrca, który skinął tylko głową, a w jego oczach pojawiła się duma. Dyscyplina jest kluczem do wolności, powiedział mędrzec. Tak jak ptak, który po wielu próbach nauczył się latać, tak i ty możesz się wznieść ponad wszelkie przeszkody, jeśli tylko będziesz wytrwale pracował nad sobą. Dyscyplina jest kluczem do wolności. Jeżeli będziesz wytrwale, wytrwale pracować nad sobą, ty też możesz to osiągnąć. I uwierz mi, nie jest za późno. Trzeba bardzo często pozbyć się ograniczeń, które są w naszej głowie. I teraz wróćmy do tekstu, który napisał Damian. To właśnie dyscyplina jest świętym gralem w świecie rozwoju, którego większość ludzi tak poszukuje, nie dostrzegając, że go już posiedli. Myślisz sobie, że jesteś osobą niezdyscyplinowaną? Mimo tego codziennie rano wstajesz, myjesz zęby, robisz sobie śniadanie i chodzisz do pracy. Na tych płaszczyznach silnie zakorzeniona dyscyplina już istnieje. A mimo tego nadal w jakiś magiczny sposób brakuje ci samozaparcia do zrealizowania projektu życia, jakim jest wewnętrzna przemiana w każdej płaszczyźnie twojego heksagonu. Możliwą przyczyną takiego stanu jest fakt, że czasem podchodzimy do dyscypliny jako do czegoś trudnego i mało przyjemnego. Myśl o widmie powtarzania tej samej niewygodnej czynności przez kilka następnych tygodni może przyprawiać cię o dreszcze, ale spokojnie. Jest w tym nawyku coś magicznego, o czym ci zaraz opowiem. Każdy z nas chociaż raz w życiu zaznał na własnej skórze trudu wdrożenia nowego, wspierającego nawyku. Chcąc coś zmienić w swoim świecie po raz pierwszy, przecierasz nowy szlak ku nieznanemu. Na początkowym etapie tej drogi musisz przedrzeć się przez nieprzebyty do tej pory teren i wyznaczyć po raz pierwszy kierunek drogi. Następne przejścia będą już łatwiejsze, gdy masz już obrany kierunek i stworzony plan drogi. Każdy następny krok będzie przyjemniejszy i pozwala cieszyć się pięknem, które spotykasz na swojej drodze.
Na samym końcu owa droga pozostaje na swoim miejscu do końca twojego życia, a ty idąc nią, możesz zacząć wykonywać inne, nowe czynności. Czynności, które przyczynią się do dla twego dalszego wzrostu. Pamiętaj, że raz stworzony nawyk pozostanie z tobą na tak długo, aż zdecydujesz sam się go, zdecydujesz się sam go zmienić. Dalej Damian pisze o sobie. W moim życiu dyscyplina zmieniła totalnie wszystko. Sumienne wdrażanie wspierających nawyków pozwoliło wyzwolić się z objęć mentalności, które, która pchała mnie ku przepaści. Dopiero gdy uświadomiłem sobie, jak ogromnie ważna w świecie rozwoju jest właśnie dyscyplina, ruszyłem do przodu i zacząłem się zmieniać w lepszą wersję siebie. Po pewnym czasie byłem zdyscyplinowaną osobą. Bycie tą osobą zaczęło sprawiać mi ogromną frajdę, a pozytywne emocje wzmacniał fakt, że każdy nowy nawyk, na każdy nowy nawyk patrzyłem z ekscytacją i zaciekawieniem. Dzięki dyscyplinie wprowadziłem gruntowne zmiany w swoim życiu i zamiast runąć w dół z rzekomej przepaści, wzbiłem się w przestworza i lecę w stronę wymarzonego życia. Zmieniając swoje nastawienie do dyscypliny jako do nawyku, którym macie uwolnić, zmieniasz zasady gry. To jest bardzo ważne spostrzeżenie, Damian. Kiedy zmienisz swoje nastawienie do dyscypliny, który macie uwolnić, zmieniasz zasady gry. No bo wolność to samodyscyplina. Mimo napotkanych trudów dnia codziennego, myśl o wolności, jaką ów nawyk ze sobą niesie. Pomyśl o satysfakcji, która zalewa twe serce w momencie, w którym zdajesz sobie sprawę z automatycznego działania dyscypliny w twoim życiu. Podczas swojej złotej godziny mocy stwórz obraz osoby, która z uśmiechem na twarzy realizuje cele rozwojowe, a gwarantuję ci, już zawsze będziesz patrzeć na dyscyplinę w odmieniony sposób. Rzucam ci wyzwanie, aby od dziś każdego dnia dokładałbyś jeden procent, jedną małą cegiełkę do swej przemiany poprzez wzmacnianie dyscypliny w swych postanowieniach. Jesteś silniejszą osobą niż myślisz. Niż myślisz. Do dzieła. Nowe życie czeka na ciebie tuż za rogiem. Pięknie napisane, Damian. Dziękuję ci z całego serca.
Tytuł dzisiejszego live'a: dlaczego dyscyplina jest tak ważna? Bo daje nam wolność. Często określamy wolność jako robienie tego, co chcemy w danym momencie, na co mamy ochotę i stajemy się niewolnikami naszych słabości, emocji, czyli uzależniamy się od tego, czy mamy na coś ochotę, czy nam się w danym momencie chce. A tak naprawdę samodyscyplina jest kluczem do wolności, czyli robienie tego, co jest ważne, co prowadzi cię do twojego wymarzonego życia. Ale to, jakie to życie ma być, nie jest to moja sprawa, żeby ci to powiedzieć. To ty decydujesz, jakie ma być twoje życie. Ja mogę ci tylko podsuwać narzędzia, każdego ranka o piątej pięćdziesiąt pięć mówić ci, to będzie wspaniały dzień. I przekonywać cię, że twoje życie jest ważne, żeby nie powiedzieć bardzo ważne. Zatem może zacznij wdrażanie twojego dobrego życia od tego, że zaczniesz codziennie wstawać o piątej pięćdziesiąt pięć i słuchać cierpliwie kolejnych wypowiedzianych przeze mnie i przez innych słów, inspirując się do tego, żeby pewne rzeczy po prostu zrobić. Bo tajemnica właśnie tkwi w tym niezwykłym słowie zrobić. Chociaż nie tylko trzeba pewne rzeczy zrobić, ale też pewnych rzeczy unikać. I na to też potrzebna jest do tego samodyscyplina, żeby pewnych rzeczy nie robić, które być może są już naszym nawykiem i towarzyszą nam być może od lat. Okej, moi drodzy, jest godzina szósta, szósta rano, szósta dwadzieścia pięć w tej chwili. E, nie, szósta dwadzieścia, przepraszam. <laughs> Jeszcze jest szósta dwadzieścia jeden. E, w tej chwili na Okinawie. Ja za chwilę spakuję swoją małą walizkę. Ha, to jest moja walizka tej wielkości. To jest moja walizka, to znaczy tu są ciuchy. A to tyle ciuchów mam na ten wyjazd. Dużo? To są wszystkie ciuchy, jakie mam ze sobą. I to też wymaga samodyscypliny i pewnego rodzaju rozwagi w podejmowaniu decyzji odnośnie tego, co ze sobą zabrać, a czego nie. I to jest pewnego rodzaju metafora. Co zabierzesz jako swoją walizkę, jako swój bagaż?
na resztę twojego życia. Zdecyduj, które nawyki zabierasz, a które po prostu odłożysz, zostawisz i nie zabierzesz je do bagażu, który ci będzie towarzyszył przez resztę twoich dni. Zdecyduj, co zabierzesz do tego swojego plecaka, tak jak ja musiałem zdecydować, ponieważ mój plecak waży jakieś dziesięć, może jedenaście kilogramów, z czego ta część moja ciuchowa jest taka malutka. Wkładam to po prostu do plecaka i może przy okazji pokażę ci jeszcze, co, co tam oprócz tego jest. Zdecyduj, które nawyki zabierzesz na resztę swojego życia i zacznij je po prostu wdrażać. A może pierwszym niech będzie codzienne uczestnictwo w klubie o piątej pięćdziesiąt pięć. Bo być może niektóre usłyszysz, na niektórych tylko usłyszysz, to będzie wspaniały dzień. A innym razem usłyszysz zdanie, które może zmienić twoje życie. Uwierz mi, tak to działa, bo ja czekałem bardzo długo na to, żeby móc dzisiaj polecieć w świat i spełniać swoje marzenia. Dzisiaj już na Tajwanie. Trzymaj się, do zobaczenia jutro o piątej pięćdziesiąt pięć polskiego czasu. Do zobaczenia. A tak, tak jest teraz na Okinawie. Już świeci słońce. Popatrz, jak pięknie. Trzymaj się, cześć, cześć, cześć.
Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. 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 Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.